GTA 6 wywołało chaos w branży. Nie wiem jak, skoro GTA 6 nie wyszło, nie wiem, co się dzieje, ale po raz kolejny chyba mamy do czynienia z podobnym case'em, o którym mówił Arkadikus w swoim ostatnim materiale, czyli ludzie już samo gadanie o GTA 6 uznają za, nie wiem, jakieś niesamowite, rewolucyjne Game of the Year, kurde, po trailerach. Moim zdaniem to jest tak przehypowana gra w tym momencie, do takiego ekstremum się ludzie posuwają, że to się bardzo negatywnie odbije na odbiorze tej gry. Jak się okaże, że ta gra jest po prostu fajna, ale nie bardzo fajna, nie wybitna, nie rewolucyjna. Pierwsze recenzje Dooma wyszły, zmiany w Death Stranding, dużo rzeczy, także oglądamy, co się dzieje w świecie.
Po trailerze Grand Theft Auto 6 w sieci coraz więcej pojawia się informacji, a także spekulacji graczy. Możemy też usłyszeć o tym, kiedy zaczęło powstawać Grand Theft Auto 6, a także fakt, że wydawcy i deweloperzy panikują ze względu na opóźnienie największej gry dekady. Będzie też o beta testach Dune Awakening, bo obecnie mają one miejsce publicznie, a deweloperzy się troszeczkę o nich wypowiedzieli.
Oho.
Będzie też trochę o Wiedźminie, będzie też trochę o CD Projekcie ogólnie, będzie też o Clair Obscurze, więc zacznijmy materiał, bo jest o czym mówić.
Dużo, dużo rzeczy, dużo newsów. Koktajl informacji, jak to mawiają.
Produkcja Dune Awakening oficjalnie została zapowiedziana 23 sierpnia 2022 roku na pokazach Gamescomu. Wtedy dostaliśmy na taki fikuśny zwiastun CGI, a zaraz później pod koniec roku na The Game
A zaraz później pokazali nam grę, która okazuje się totalnym gównem. <laughs> Nie no, może nie totalnym, ale ta gra wygląda giga średnio, wygląda na niedorobioną, niedopieczoną, nieoszlifowaną. Animacje są słabe. Sam koncept gierki MMO w Dune, no spoko brzmi, ale MMO się nie robi chwilę na szybko, tylko MMO to jest bardzo drogie, bardzo długie przedsięwzięcie, żeby je wyprodukować i potem bardzo dużo roboty trzeba poświęcić na to, żeby w ogóle je utrzymywać, bo jaki jest sens grania w grę online'ową z gatunku MMO, który ma stwarzać nam tak naprawdę takie drugie życie w momencie, gdy wiemy, że na przykład ta gra będzie wspierana przez rok, dwa, trzy. No nie, no ta gra musi mieć wizję na następną dekadę choćby. To jest gra od twórców Conan Exiles i oni się nie kryją z tym totalnie, bo wiele animacji i mechanik jest totalnie skopiowanych z ich poprzedniej gry. Także mówię, dla mnie to jest cash grab lecący na aktualnym hypie Dune'owym w kinach, w książkach, wiadomo jak jest.
Awards 2022 pojawiły się już elementy rozgrywki. No i do dnia dzisiejszego deweloperzy cały czas dbali o to, aby marka rosła, dlatego cały czas ulepszali i w ogóle prowadzili Discorda, wypuszczali jakieś devblogi na Steama czy na swoją stronę, tworzyli ankiety i zbierali feedback, czy tworzyli zamknięte testy alfa. Obecnie
Niby spoko, ale powiem szczerze, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ja uważam, że lepsza gra, bezpieczniejsza w uniwersum Duny, jeżeli miałaby powstać, to jakaś taka faktycznie singleplayerowa przygodówka. To by miało znacznie więcej sensu. Już nie mówię, że to ma być jakiś wielkoskalowy RPG, ale taka gra, w której nie potrzebujemy ani wspierania długoterminowego, tylko po prostu robimy grę raz, wypuszczamy dobrą grę raz, ani nie potrzebujemy innych ludzi, no bo jak MMO to będzie, a nie będą w to grali ludzie, to też będzie lipa, będzie martwa gra. Postawiłbym raczej na singleplayerowy scenariusz.
jednak główny nacisk położony jest na publiczne beta testy, które rozpoczęły się 9 maja i potrwają do 12 do 23:59. Nie da się ukryć, jest to dla twórców
Ty, może powinniśmy to sprawdzić? Chyba że to rozdawali klucze czy coś.
coś nowego i bardzo znaczącego w całym rozwoju gry, bo pierwszy raz odbywają się one bez klauzuli poufności, czyli NDA-ki, co umożliwia graczom swobodne dzielenie się swoimi wrażeniami i materiałami z rozgrywki. Beta ta została udostępniona szerszej grupie graczy, w tym chociażby nabywcom preorderów, co było rozszerzeniem pierwotnych planów zakładających wysyłanie zaproszeń tylko do wybranych osób. Powiem więcej, nawet na Steamie możecie się zapisać do zagrania w grę. Ja się zapisałem już 9 maja, ale dalej jej niestety nie dostałem.
Jest jak jest.
Jeśli spojrzymy sobie na Steam Database, no to w all-time peaku graczy w produkcji znajdowało się prawie 38 tysięcy, ale obstawiam, że dzisiaj zostanie to jeszcze pobite, bo do zagrania tak naprawdę został tylko dzisiaj i jutro, więc myślę, że gracze jeszcze na takiego Last Dance'a sobie wejdą.
To ja się nie zapisuję nawet. Wywalone.
Tym bardziej, że jak sobie zobaczymy na wykresik, no to z każdym dniem tych osób w produkcji było coraz więcej.
Znaczy zupełnie szczerze, jeżeli mówimy o 28 tysiącach graczy, sprawdźmy, jak to teraz nawet wygląda. 35 tysięcy graczy, moi drodzy, mamy weekend i są to zamknięte, znaczy zamknięte, no tak, zamknięte beta testy. Także ja uważam, że to nie są wcale złe liczby. Tak zupełnie serio. Paradoksalnie, mimo że ta gra moim zdaniem nie ma jakiegoś mega wielkiego marketingu, no to jednak trochę ludzi przyciągnęła. Ciekawy jestem, czy faktycznie premiera będzie sama w sobie duża, czy przebiją tutaj 100 tysięcy graczy. Jest taka możliwość, ale w przypadku gry MMO nie cieszyłbym się z jakiegoś szybkiego piku na starcie, tylko bardziej cieszyłbym się z tego, jeżeli ci gracze się utrzymają na długo, bo jeżeli gra MMO ma w sobie tyle kontentu, że za tydzień, dwa gracze zaczną z tej gry masowo wychodzić, bo już zrobili wszystko albo już im się nie chce, to znaczy, że ta gra zawiodła w swoim planie.
W produkcji było coraz więcej. Kolejnym istotnym tematem jest ostatnie zapewnienie twórców ze studia Funcom dotyczące stabilności serwerów i ich struktury w obliczu spodziewanego dużego obciążenia w dniu premiery. Tak dla rozjaśnienia sytuacji, Funcom to deweloper, który odpowiedzialny jest chociażby za Conan Universe czy różne Metal Hellsingery. I patrząc na ich ponad 25-letnie doświadczenie w tworzeniu i wypuszczaniu gier, twierdzą, że to dla nich nie pierwsze rodeo i opracowali oni solidne narzędzie i procedury, aby sprostać takim wyzwaniom. Wiele osób tak mówiło i wiele osób niestety nie podołało, bo nie
Okaże się. No, Path of Exile 2 też znało już dobrze ten rynek, wiedziało, że o, jak robimy nowy patch, nowy update w jedynce, to faktycznie serwery potrafią nie wyrabiać i mówili, że są gotowi na graczy w Path of Exile 2 i gdy ta gra wyszła, to były totalne problemy przecież z tym. Ludzi wywalało przez pierwsze kilka godzin, były jakieś lagi serwerowe, to bardzo ciężko jest oszacować, ile faktycznie tych ludzi wbije do twojej gry, z reguły to jest więcej niż jest szacowane, więc potem te serwery się pocą i problemy wynikają, więc ja bym tutaj takich pewnych siebie słów nie wyrażał. Ja pamiętam w ogóle premierę Lost Arka, gdzie ja o 8 rano wchodziłem do kolejki, żeby o 17 na streamie móc w tego Lost Arka zagrać.
spodziewali się, że na przykład liczba osób w produkcji będzie taka ogromna, więc jeśli chodzi o to, to na to nie możemy tak bardzo przystawać, nie możemy mówić, że w 100% tak będzie, Ale oczywiście za twórców możemy trzymać kciuki. Zapowiadają, że w momencie premiery dostępnych będzie tysiące serwerów pogrupowanych w setki światów, a w razie potrzeby będą uruchamiać kolejne. Twierdzą, że właśnie taka struktura serwerów przetestowana podczas zamkniętych faz testowych pozwoli znacząco ograniczyć różne usterki związane ze stabilnością. Dodatkowo dodali, że limit jednoczesnych graczy na konkretnej mapie, np. na startowym basenie Haga, wynosi około 40 osób, a każdy serwer jest częścią większego świata składającego się z przynajmniej 20 serwerów.
Kurde, to nie jest w zasadzie takie MMO prawdziwe. To jest MO. To tak jak gadaliśmy o V-Rising, gdy graliśmy w nie ostatnio z Piotrkiem i Smajro. Robisz sobie serwer na kilkadziesiąt osób i faktycznie bawicie się dobrze. Jest to jakaś taka mała mapka. Wszystko jest spoko, no ale nie można tego nazwać MMO, bo MMO to raczej jest World of Warcraft, w którym przez cały dzień przewinie ci się kilka tysięcy graczy na ekranie, chodząc po różnych lokacjach, po różnych hubach społecznych. Także temu jest dużo bliżej gry dla ekipki niż gry faktycznie MMORPG.
Deweloperzy chwalą się także sposobem rozwoju gry, bo jak sami mówią, system serwerów i map został zaprojektowany tak, aby uniknąć problemu typowego dla wielu survivali, polegającego na konieczności porzucania baz i postępów przy dodawaniu nowych
Wiecie, co jest śmieszne? Że bez względu na to, czy ta gra będzie dobra, czy nie, to tutaj możliwe, że siadłby ten sam pomysł, który mieliśmy właśnie przy wspomnianym V-Rising, czyli zebranie tam kilku streamerów, jakichś widzów dłużej oglądających i zrobienie sobie takiego świata na tydzień, dwa. Może by było nawet spoko.
map. Twórcy jednak troszeczkę to przekminili, zobaczymy, jak to wyjdzie oczywiście w praniu, ale dadzą oni możliwość odwiedzać kolejne nowo dodane mapy, korzystając z mapy planetarnej, dzięki czemu bazy i postępy graczy na domowym serwerze zostaną nienaruszone. Czas porozmawiać sobie oczywiście o naszej ulubionej produkcji na Lootboxie, czyli oczywiście o Grand Theft Auto 6. Wiem, dawno nie było, myślę, że już z jakiś czas o tym nie rozmawialiśmy na naszym kanale, tak myślę, że z 24 godziny jakoś tego nie było.
Dawno nie było. <laughs>
Może zacznę od takiej ciekawostki, bo Rockstar Games na TikToku nigdy swojego konta nie miało. Był to portal, który był przez nich unikany i nie udostępniali oni na niego żadnych materiałów pokroju na przykład trailera do definitywnej edycji remasterów, czy do promowania jakichś różnych aktualizacji do Grand Theft Auto Online.
I bardzo dobrze.
No i właśnie tutaj robi się ciekawie, bo Gwiazdy Rocka postanowili stworzyć to nieszczęsne konto, wszystko oczywiście dla tego drugiego trailera GTA 6, no i w zaledwie dobę uzyskali oni na nim ponad milion obserwujących, stając się najszybciej rozwijającym się kanałem gamingowym na tej platformie.
<laughs> Mocne to jest.
A wszystko za sprawą jednego filmu. Przejdźmy dalej, a dokładnie mówiąc do premiery GTA 6, która ustalona jest na 26 maja 2026 roku, bo
Jak myślicie? Przesuną to jeszcze? Czy to będzie ostateczna data? Niepotrzebnie pytam, nie? Nie czuję tego. W sensie, jeżeli oni to przekładają o rok, to jest to tak duże przesunięcie, że prawdopodobnie zostało im naprawdę dużo pracy i TBH w tak dużej ilości pracy i w takim okresie Może się znowu coś opóźnić, coś popsuć i znowu będzie to wymagało przełożenia. Inaczej bym na to patrzył, gdyby to było przesunięcie premiery o miesiąc na przykład, czy o dwa, bo to raczej dodatkowe szlify i tyle. Ale tutaj mówimy raczej o czymś grubszym.
6 maja 2026 roku, bo jak podsumował dziennikarz Jason Schreier, ta data i ogólnie opóźnienie premiery mocno rozemocjonowały wydawców gier. Bo jak tak sobie pomyślicie, Grand Theft Auto 6 dla wielu wydawców i deweloperów to ogromny meteoryt, który uderza w jakąś datę w ciągu roku i przyciąga do siebie wszystkich możliwych graczy. Stąd też właśnie wielu twórców boi się publikować swoich produkcji w okresie, kiedy debiutuje oczywiście największa gra dekady, a Jason Schreier przytoczył chociażby przykład debiutu Red Dead Redemption 2 w 2018 roku, który wymusił przyspieszenie premiery Koda o miesiąc, a mimo to Red Dead Redemption 2 było największym bestsellerem tamtego roku. Jak podaje jeszcze dziennikarz, obsuwa także podanie konkretnej daty premiery dla wielu wydawców było wybawieniem, ponieważ bez obaw pozwala to pokazać swoje produkcje światu w drugiej połowie 2025 roku, nie martwiąc się o tym, że gdzieś tam w międzyczasie się pojawi GTA 6. I tutaj nawet powiem, że prezes Electronic Arts, czyli Andrew Wilson, postanowił wypowiedzieć się na ten temat i zasugerował ulgę właśnie w kontekście premiery nowego Battlefielda. Według Jasona Schreiera to, co jest błogosławieństwem dla jednych, dla innych deweloperów, no stanowi niejako powód do paniki, bo skoro gra nie zadebiutuje pod koniec tego roku, to przecież zadebiutuje w maju, a to oznacza, że wiele deweloperów, którzy planowali wypuścić swoje produkcje właśnie na tamten okres, teraz zaczynają się obawiać.
Może ja nie widzę czegoś w tym. Może to jest brak mojej wiedzy, jeżeli chodzi o game dev i w ogóle marketing gamingowy, ale czy naprawdę premiera GTA 6 jest tak duża, że nie możesz po prostu wydać gry miesiąc później i co dalej będą problemy? Moim zdaniem niekoniecznie. Jeżeli gra wyjdzie w maju, to ja gdybym tworzył grę, wydałbym ją po prostu pod koniec czerwca. Jasne, no nie w tym samym tygodniu, bo to jest głupie, ale miesiąc później, gdy ludzie już sobie trochę pograli, gdy będą mieli nowe wypłaty, nie wydaje mi się, żeby to był jakiś wielki problem dla konkurencji.
Schreier postanowił użyć tutaj przykładu właśnie pewnego dużego tytułu wieloosobowego, który swoją premierę zapowiedział na wiosnę 2026. I co ciekawe, ten tajemniczy deweloper, o którym tutaj Jason Schreier nie wspomina, już wcześniej opóźnił premierę tej gry właśnie z końca 2025 roku. Według dewelopera tej produkcji, do którego dotarł Schreier, powodem była chęć dopracowania gry, ale uniknięcie konfrontacji z GTA 6 było równie istotne. A pamiętajmy przecież, że wiele firm nie może przesuwać dat wydania w nieskończoność, ponieważ każdy tydzień zwłoki jest kosztowny, nawet dla dużych wydawców, a dla mniejszych zespołów może być po prostu zabójczy. No bo jakby nie patrzeć, takie przesunięcia gier wywołują
Wydaje mi się, że dla większych może być bardziej zabójczy niż dla mniejszych z jednego prostego względu, że jeżeli mówimy o jakichś korporacjach, to tam są różne oczekiwania finansowe przez inwestorów stawiane, są różne plany biznesowe, założenia, w którym kwartale, w którym miesiącu ile zostanie zarobione i pod tym kątem to faktycznie jest coś negatywnego, Ale mówię, jeżeli trzymasz się tego samego kwartału i gdzieś to tam wyciągniesz, to moim zdaniem da się trochę tę premierę GTA ograć, ale no cholera wie, może GTA 6 będzie kosztować 1 000 000 złotych i ludzie będą brali na to kredyty, więc nie będą kupować innych gier. <laughs>
Efekt niejako domina. Powiem nawet inaczej, Jason Schreier użył nawet określenia, że cała branża gier obecnie gra w ogromne szachy 4D, próbując nie wpaść pod pociąg, jakim dla praktycznie każdej gry będzie premiera Grand Theft Auto 6.
No ja powiem tak, ja na miejscu Rockstara, skoro mam taką pozycję, że się mnie ludzie boją, <laughs> ja bym to przekładał przez 2 lata następne. Zniszczmy k***a rynek gamingowy, zobaczmy, jak świat płonie. Przełożyłbym z maja na czerwiec, z czerwca na lipiec, z lipca na sierpień, a potem przełożył na przykład z lipca na grudzień. <laughs> To by było moim zdaniem zabawne. Gdyby faktycznie zaczęło się widzieć na rynku cały czas innych deweloperów, którzy nie wypuszczają żadnych trailerów, dat premier, gier w ogóle. Ja powiem tak, ja na przyszły rok wcale nie myślę o GTA, tylko o dwóch zupełnie innych grach. I jest to Phantom Blade Zero, które wygląda ja pierdolę fenomenalnie. I druga sprawa, Tides of Annihilation, czyli ta gra taka high-paced z legendami arturiańskimi fabularnie. Także no to może być dobre też. To są dwie gierki na 2020. A no i Duskbloodsy, to powiedziałbym, że to są trzy premiery, o których ja myślę. Ale nie myślę tak jakoś mocno o GTA 6, mimo że uważam, że spoko wygląda.
Że cała branża gier obecnie gra w ogromne szachy 4D, próbując nie wpaść pod pociąg, jakim dla praktycznie każdej gry będzie premiera Grand Theft Auto 6. Pamiętajmy też, że po całej premierze gry pojawi się później również GTA 6 Online i to też <laughs> będzie duża bomba, więc deweloperzy naprawdę cały czas muszą trzymać się na baczności. Pojawił się także szybki newsik dotyczący procesu produkcyjnego, bo David O'Reilly, czyli były artysta środowiska w Rockstar Games, przyznał, że zaczął pracować nad GTA 6 już w 2018 roku, zaraz po zakończeniu prac nad Red Dead Redemption 2. Tylko że fani nie do końca powinni zakładać, że prace zaczęły się tak późno. Okres preprodukcji prawdopodobnie zaczął się znacznie wcześniej, według niektórych plotek nawet w 2016 roku.
Wcześniej.
I
Stary, to by oznaczało, że ta gra jest tworzona przez 10 lat. To pokazuje, że ta gra będzie absurdalnie duża i dopracowana, albo że zmarnowali bardzo dużo czasu. Dwa scenariusze, ale wydaje mi się, że Rockstar dowiezie, że to GTA 6 naprawdę będzie dobrą grą, że będzie nawet świetną grą, ale nie wydaje mi się, żeby było rewolucyjną grą. To będzie raczej upgrade względem Red Deada i tyle. Ludzie, którzy mają jakieś takie baloniki oczekiwań, że ta gra zmieni ich życie, tutaj bym się obawiał jednak stawiać takie tezy.
patrząc na skalę projektu, 8 lat to stosunkowo krótki czas, zwłaszcza że pracę nad wieloma grami zakłóciła przecież wtedy pandemia i wiadomo, jak to wtedy wyglądało. Poczekaj, zostaw jeszcze tego suba na kanale i wpadnij na Instagrama lootbox_news, gdzie pojawiają się newsy z wyprzedzeniem przed każdym materiałem. Ale na szybko wchodzę teraz z tematem Death Stranding 2 bez jakiegokolwiek przedłużania i pojawiło się w sieci info, że gra osiągnęła status Gold, a oznacza to, że główne prace nad projektem zostały zakończone, a gra oficjalnie zadebiutuje już 26 czerwca na konsoli PlayStation 5.
Półtora miesiąca. No.
Na oficjalnym blogu PlayStation pojawił się też oficjalny wywiad z Hideo Kojimą, a chociażby pojawiło się to, że gra wprowadzi więcej akcji i ograniczy mozolne chodzenie na początku, ale Nie odejdzie oczywiście od swoich korzeni. Akcja gry rozpoczyna się 11
Widać, że Kojima złapał feedback od ludzi, że trochę przesadził. On chciał zrobić coś innego, chciał zrobić coś wolniejszego, chciał dobrze pokazać ten gameplay movementowy, transportowy, ale chyba ten fokus poszedł na to tak mocno, że trochę zapomniał o podtrzymywaniu attention spanu graczy. No i przez to niektórzy faktycznie się wykrzaczają, też dużo głosów jest, że gra jest nudna. Pewnie chce temu w dwójce zaradzić jakoś, nie?
miesięcy po wydarzeniach z pierwszej części i pojawiają się ci sami bohaterowie, choć będą oni starsi. Fabuła zabierze graczy w zupełnie nowe miejsce, a sam Bridges i jego podopieczny najpierw udadzą się do Meksyku, ale główną sceną wydarzeń będzie Australia. W fabule pojawi się nowy pseudozłoczyńca imieniem Nail, fabuła ma rozwijać się sprawniej niż w DS1, a ważne wydarzenia i nowe postacie będą pojawiać się szybciej. Dodatkowo, aby ułatwić orientację w fabule, gra ma wprowadzić tak zwaną wiki, korpus językowy z terminologią oraz opcję Death Stranding Recap przypominającą wydarzenia z pierwszej części. Gracze niemal natychmiast mają uzyskać dostęp do pojazdów i rozmaitego ekwipunku, co ma pomóc uniknąć mozolnego chodzenia na piechotę. System jednoszynowej kolei ułatwi transport zasobów między placówkami, a gra ma też mocniej postawić na akcję i aktywne radzenie sobie z wyzwaniami, promując różne style rozgrywki. Główna postać ma rozwijać się w 12 dodanych biegłościach, które nie są zdobywane za punkty czy poziomy, lecz za wykonywanie określonych działań. Na przykład jeśli nasza postać będzie chodziła po jakichś takich ciężkich i trudniejszych trasach, no to coraz bardziej będziemy sobie je przyswajać i staniemy się ekspertem w tej dziedzinie.
A to jest akurat spoko, to jest trochę taki vibe Skyrima. Wykonywanie danych czynności w tym kierunku cię rozwija. Ja bardzo lubię ten system, tylko jego jest ciężko zbalansować pod tym kątem, żeby ludzie nie wykorzystywali go za bardzo. Ale z drugiej strony dawanie ludziom możliwości to nie do końca jest coś złego.
Na przykład jeśli nasza postać będzie chodziła po jakichś takich ciężkich i trudniejszych trasach, no to staniemy się ekspertem w tej dziedzinie. Dwójka ma również prowadzić nowe wyzwania, a będą to chociażby nowi wrogowie, cykl dzień i noc, wpływający na rozgrywkę,
Cykl dnia i nocy? Game of the Year, ekspedycja się chowa.
a także wydarzenia losowe takie jak trzęsienia ziemi i powodzie. W grze ma pojawić się także więcej opcji na budowanie konstrukcji zarówno dla siebie, jak i dla innych graczy, w tym wspomniane koleje jednotorowe. Ukończenie głównego wątku zajmie ponad 40 godzin, a z zadaniami pobocznymi około 60.
40 godzin, sporo.
Kończąc, Kojima powiedział, że założenia Death Stranding dają potencjał na nieskończoną liczbę sequeli, ale sam nie ma takich planów. Ma jednak pomysł na trójkę, ale rozważa przekazanie go w inne ręce. Czy to więc oznacza, że Death Stranding trójeczka będzie już bez Hideo Kojimy? Zobaczymy.
Mi się wydaje, że Kojima chce robić inne gry i zresztą gadał długo, że chce znowu zrobić coś w stylu MGS-a, więc pewnie w tym kierunku sobie ucieknie.
W sieci pojawiła się też informacja, która poniekąd mnie troszeczkę rozbawiła, bo pojawia się tutaj kolaboracja kolejna z Wiedźminem, dokładnie mówiąc. Geralt, nasz białowłosy, cudowny
Oho. Co tym razem? Fall Guysy.
mężczyzna pojawi się teraz w Dead by Daylight. Co ciekawe, nie będzie on wcale łowcą, a będzie ocalałym, bo już 3
<laughs> Okej. No to było oczywiste, bo jest łowcą potworów, więc gdy grał po stronie potworów, byłoby to lekko dziwne.
Czerwca ma pojawić się wielki wiedźmiński crossover, a do gry trafi 6 płatnych elementów kosmetycznych, jak chociażby skin Geralta, skin Ciri, Yennefer, Triss, Leszego czy Eredina. No i właśnie w tym wypadku Leszy i Eredin mają zostać tutaj zabójcami. W sieci pojawiły się również oceny nowego Dooma The Dark Ages.
O, no i spoko.
Jak możemy chociażby zobaczyć na Metacriticu, no to Xbox oceniony został na 86, PC na 85,
Dobre wyniki, ale wiadomo, jak to jest z Metacriticiem. Jak nie wiecie, jaka jest mroczna strona Metacritica i jak faktycznie to wszystko jest obliczane, to jest film na kanale o tym. Polecam zobaczyć, bo to jest mocne i nie ma co tak patrzeć na tę liczbę zero-jedynkowo, że tak powiem.
a PlayStation 5 na 84. Z czego chociażby IGN dało 9 na 10, Gaming Bolt dało 9 na 10, PC Gamer dało 8 na 10, Gamerant dało 8 na 10, a Eurogamer 4 na 5. Jest to wszystko bardzo powierzchowne i wiadomo, nie należy jakoś bardzo mocno skupiać się na tych ocenach w momencie, kiedy Veilguardowi dali wysokie noty. Ostatnio też na moim materiale mówiłem wam o DLC-ku, który możliwe, że pojawi się w produkcji Clair Obscur Expedition 33.
<laughs> O właśnie. Let's go!
Wszystko ze
Ja chcę więcej, kurwa, czemu ja to przeszedłem? Ja pierdolę. Czuję pustkę w swoim życiu.
względu na to, że jeden z graczy postanowił porozmawiać sobie za sprawą Instagrama i jedną z osób, które pracowały przy scenariuszu. No i ostatnio w wywiadzie dla The Washington Post wzięli udział współzałożyciele Sandfall Interactive i szybko rozwiali oni plotki o możliwym DLC-ku i nowej zawartości, twierdząc, że obecnie cały zespół skupia się na wprowadzeniu ulepszeń do obecnej gry. Więc
Ej, zajebiście też w sumie. Kto wie, czy tam jakiś content patch nie wiedzie, to też by było super, jakby za darmo wjechały jakieś bossy, czy nowe piktosy, albo właśnie balance patche, jak ostatnio był. To akurat szanuję. Trochę takie podejście Baldur's Gate'a, nie? Larian Studios, gdzie oni przez dobry rok czy dwa cały czas do tej gry coś dodawali. Mega fajnie. I to też był spory content w przypadku Baldura, w sensie to zachęcało ludzi do ponownego ogrania. Może tutaj też tak będzie. To jest spoko.
jeśli ktoś z was czeka obecnie na DLC-ka i pomyślał sobie, że hej, fajnie, że taki pojawi się, to na razie myślę, że nie ma się co napalać.
Lipa.
Rzecz jasna, może deweloper gdzieś tam ma w planach i oczywiście może
Stary, Expedition Zero, nowa gra. O, pokaż mi historię Renoir.
się pojawi takie coś, ale na razie niech działają sobie nad podstawką. Dzięki za oglądanie materiału, widzimy się w kolejnych odcinkach. Serwus!
Serwus. 32 prequele? W zasadzie nie, 67 prequeli, bo to w drugą stronę. Gra o pisarzach, oni mają nieskończone możliwości, jeżeli chodzi o wykorzystywanie świata artystycznego do takich rzeczy. To akurat jest, no, mocne.